A teraz zabijcie brawo dla mojego kolegi, który bardzo się stresuje, ale teraz pojawi się na tej scenie przed wami Robert Oskwarek.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Rzeczywiście nazywam się Robert Oskwarek. Jestem z pięknego miasta Świdnicy. Jak ktoś nie wie, to jest takie miasto, obok którego Wrocław leży. Rzeczywiście zaprosił Was Robert Korólczyk na ten występ i zaprosił również mnie, żebym rozpoczął, więc słuchajcie, z tego całego rozpoczynania jesteśmy w trasie już drugi dzień, jeszcze jutro. Najbardziej lubię powroty do domu. To jest po 30 latach małżeństwa, słuchajcie, ciągle za sobą tęsknimy. Może dlatego, że ciągle mnie nie ma. I teraz w tej tęsknocie całej jest coś takiego fajnego, nie? Słuchajcie, 30 lat w małżeństwie, ale to nie jest moja jedyna zła decyzja ogólnie, nie? Więc jak wracam do domu, słuchajcie, to nie wiem, jest ktoś tutaj kierowcą tira? Dajcie brawka, jeśli są kierowcy tira. To są w trasie teraz, tak? Czy... Okej. Więc rozumiem. No i dobra, jeżeli was nie ma, to nie wiem, czy mnie dobrze zrozumiecie, ale jak wracam do domu, to żona mnie wita seksem. Słuchajcie, to jest rewelacyjne. Trwa to przez chwilę, potem pijemy szampana i nic głupszego nie można wtedy wymyśleć, jak powiedzieć do żony po wszystkim. Wszędzie dobrze, ale jednak w domu najlepiej. Ja mam od dawna takie głupie pomysły, słuchajcie, bo kiedyś chodziłem do szkoły, też miałem taki okres w życiu. Najdłuższe moje 3 lata to 8 klasa, więc słuchajcie, chodziłem do szkoły i pani w szkole coś tam powiedziała i ja coś jej tam odpowiedziałem, ona mówi, z ust mi to wyjąłeś. Ja mówię, no bo się pani dławiła, nie? Więc ja zawsze w nie moment coś tam muszę palnąć. No i z tego związku mam troje dzieci. Znaczy mężczyzna, który mówi, mam troje dzieci, to bohater, nie? Bo to może powiedzieć na pewno nie facet. Ale mam troje dzieci, które wychowuję. Tak? I te troje dzieci, jedno z nich dało mi jeszcze dwoje wnucząt. Dajcie brawka, jak ktoś ma wnuki. Super. Dziękuję. Chodzi mi o to, żebyście wiedzieli, co jest z wnukami. I to jest taka dysproporcja, bo jak mój wnuk się urodził, to mój najmłodszy syn miał 8 lat. I słuchajcie, stoisz w sklepie i jedno biegnie do ciebie, mówi, tato, tato, kup mi tato, a drugi biegnie, dziadek, kup mi dziadek. Ja myślę sobie, to nieźle. I teraz słuchajcie, w tym sklepie kupujemy sobie zakupy, a oczywiście ja mam taką naturę, że zawsze muszę te ekspedientki trochę pobajerować. I tak sobie bajeruję tą ekspedientkę, coś tam. No byłoby trochę tyle, że nie byłbym żonaty, to bym się na kawę umówił. A przybiega mój wnuczek i mówi, dziadku, dziadku! A ja do ekspedientki mówi, zna go pani? I słuchajcie, pytam się go, przychodzi takim katarkiem, nie? On miał wtedy, nie wiem, z 6 lat, może 5 i pytam się, Bruno, jak ci się lepiej oddycha? Nosem czy buzią? A on mówi, dziadku, powietrzem.
Ma to sens, nie? I słuchajcie, ten sam wnuk dzisiaj ma 14 lat i siedzimy sobie przy stole na święta i on walnął szklankę drinka jakiegoś, tak? I mówi, jak wy możecie to pić, to jest niedobre. Na co mama się oburzyła, jego mama, moja synowa, nie? I mówi, jeszcze raz, Bruno, weźmiesz alkohol, to cię wykastruję. A mój syn, czyli jego tato, mówi, Bruno, facet wykastrowany ma mniej testosteronu. A Bruno patrzy na tatę i mówi, wiem, tato. Więc rośnie mi w domu stand-uper, nie? Malutki. Tak samo mój syn, 16 lat, pierwsza randka, wychodzi mi z samochodu, go podwiozłem do dziewczyny, wychodzi z samochodu, mówię, czekaj, czekaj, Wiktor, potrzebujesz, dam ci prezerwatywy. Mówi, tatuś, twoje będą za małe. Także, słuchajcie, z dziećmi ciągle jakaś fajna zabawa i on przyprowadza, obecnie ma 21 lat i przyprowadza dziewczynę chyba, nie wiem, może się z nią ożeni, ale przyprowadza na pierwszą taką zapoznawczą, że muszę poznać jego dziewczynę, jemy obiad i ja pytam się, czym się zajmujesz? A ona mówi, no, studiuję logistykę. A ja mówię, o, to będziesz obsługiwać tirowców. To nie jest dobry tekst na... Ja mówię, zawsze się z czymś wyrwę. Ja mówię, znaczy chodzi mi o to, że będziesz miała ekspedycję i będziesz ich kierowała. On mówi, to nie są tiry, zaczyna się wymądrzać, to są ciągniki siodłowe. A ja mówię, aha, czyli dziewczyny, które stoją na trasie, to nie są tirówki, tylko ciągutki. Więc skoro tak, no to będzie zabawa. Słuchajcie, i teraz jakby idąc krok dalej, jakby patrząc na te powroty do domu, to dobrze, jak cię żona wita seksem, a nie ma seks, jak przyjeżdżasz, nie? Więc taka instrukcja dla panów, dzwońcie zanim dojedziecie do chaty, naprawdę, to pomaga. Ja 30 lat uniknąłem rozwodu, nie? W niewiedzy żyje się lepiej, ale słuchajcie, dowodzą amerykańscy naukowcy, nie wiem, czy to panie wiecie, ale kobiety zdradzają częściej niż mężczyźni. Lubię tą ciszę w tym momencie. Faceci nagle mówią, coś w tym jest, ale zobaczcie, gdyby kobiety nas nie zdradzały, to z kim mielibyśmy was zdradzać? No. I tu się te imprezy wszystkie przypomniały integracyjne, nie? Ale słuchajcie, żeby było jasne, amerykańscy naukowcy to udowodnili i jest na to proste badanie, słuchajcie. I teraz zrobimy sobie to badanie. Jesteście gotowi na taki test? No dawaj, dawaj. Ej. Mężczyźni tak, co będziemy musieli zrobić? To ja powiem, panowie, jeżeli nie zdradzacie swoich żon, partnerów lub partnerów lub partnerki, to teraz politycznie poprawny próbuję być, tak? To słuchajcie, dajcie brawka. Jeśli nie zdradzacie swoich partnerek, żon. Jeszcze Już się chciałem do żor przeprowadzić, jak to taka impreza. Kurde, tak, ale jak niepewne, nie? Gdyby żona nie popatrzyła, to nie byłoby braw, nie? O, wiedziałem. Słuchajcie, i teraz kobiety. Test dla was. Jeśli nie zdradzacie swoich mężów, partnerów lub partnerki, salto do tyłu. Panowie, ja nie widzę poruszenia waszych żon tutaj, partnerek. Ja na ostatnim występie to taki puka w bok i mówi, to chociaż kochanie spróbuj. Słuchajcie, ostatnią, ja mam taką przypadłość jeszcze, oprócz tego, że występuję w stand-upie i rzeczywiście mam jakieś epizody, to mam też epizody w takich serialach, nie wiem, czy je kojarzycie, Lombard Życie pod zastaw, Policjanci, i takie tam uroczysko. I słuchajcie, to jest, ja wam wytłumaczę budżet takich imprez. Wjeżdżam kiedyś samochodem na plan filmowy, który był na cmentarzu. I wjeżdżam na ten cmentarz i oczywiście tam pan mi otwiera, ja wjeżdżam i nagle kierownik planu do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, ty wjechałeś na cmentarz? Ja mówię, no tak, wjechałem, a co? Nie wolno wjeżdżać na cmentarz. Ja mówię, ale dlaczego wpuścili mnie? To tak, wpuścili, ale to trzeba zapłacić. A ja mówię, to potrąćcie mi z garzy. I taka cisza. Ja mówię, nie starczy? To mniej więcej taki budżet, żebyście mieli jasność. Okej, dziękuję. No i idąc krok dalej, słuchajcie, grałem w takim miejscu jak burdel. To jest takie fajne, fajne, fajne miejsce i żona do mnie dzwoni, nie? I mówi, będziesz na obiad? A ja mówię, kochanie, nie, bo w burdelu jestem. Na co ona mówi, to mam wieczór wolny, rozumiem, fajnie. Nie? I słuchajcie, teraz co się dzieje w tym burdelu? Taka laseczka podchodzi do mnie i ma zagrać scenę tańczącą, tak wiesz, erotyczną scenę. I ona miała tak piękne, 22 lata dziewczyna, więcej nie miała, słuchajcie, to naprawdę nie jest dla mnie już, to już jest bliskie zawału, nie? Jak patrzę na taką istotę piękną. Ona miała tak piękne piersi, że ja nie pamiętam koloru oczu. Totalnie. No i słuchajcie, i ona zaczyna tam tańczyć przy mnie, nie? I taka scenka erotyczna, wiecie, tutaj dym, ona w takim prawie ubraniu rzuca mnie na łóżko i mówi, na co masz ochotę? A ja mówię, wiesz, co lubię. No to bach, klęka przede mną. Panowie, wyobraźcie, włączcie wyobraźnię. Ja wyłączyłem wtedy. Ja myślałem, autobus czerwony odjechał, autobus czerwony. Nie myśl, Robert, myśl o żonie. I słuchajcie, no i co się dzieje? Ona klęka przede mną, wyciąga mi tak jednym szarpnięciem pasek, rozpina mi guziczek, rozporek, rozkłada mi tam pasek. I nagle słyszę, panie reżyser, dziękuję, po scenie mamy to.
Ja mówię, panie reżyser, ja to lepiej zagram, ja naprawdę tutaj z tekstem zbłądziłem. No więc słuchajcie, i teraz jakby po mojej scenie, bardzo wam dziękuję za dzisiaj, a teraz zapraszam na koncert Robert Korólczyk, Co ludzie powiedzą. Dziękuję.